Dzień dobry, witamy wszystkich w trochę nietypowym czasie zakończenia roku szkolnego. Dziękujemy za nominację poradni psychologiczno-pedagogicznej we Wrześni i Szkole Podstawowej w Sokolnikach. Podejmujemy wyzwanie do zadania. Uwaga! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Widzicie wszyscy, że strój nietypowy, ale w akcji pomagania nie liczy się strój, tylko liczy się dobre serce. Zbieramy środki w akcji Się Pomaga dla Julki z Czerniejewa. Nominujemy do dalszej zabawy przedszkole, Przedszkole Polne Kwiatki w Gutowie Małym, firmę Volkswagen Poznań, zakład Białężyce oraz zakład Gestamp we Wrześni. Dziękujemy.